Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Ferytus, a to jest kolejny odcinek z kampanii z Age of Mythology, 23. misja Krasnoludzka Kuźnia. Chiron zaproponował, by przedostać się do Midgardu przez tunele krasnoludzkiej kopalni, oczyszczając je po drodze z gigantów. Także dosyć ciekawa misja. Powoli poznajemy oczywiście nację nordycką, więc i jednostki też będziemy ich poznawać. W każdym razie cinematic, więc ja się zamykam i oglądamy.
What do you think, Eitri?
We're running out of time. What choice do we have?
What do you think they'll want?
What are you little men doing up here?
Ah! Oh, your help! We need your help.
Then come out of the shadows and speak with us.
Czaili się na nas w poprzednim odcinku, jak pamiętacie.
Our forge has been invaded by giants. We need your army to drive them out.
Lub nie.
I'm sorry we don't have time to help you right now.
Wait. Can you reach Midgard from your forge?
Of course. Our forge is deep under the mountains and our mines go all the way through. You'll help us then?
If you deliver us into Midgard.
Excellent! Come, the mine entrance is this way.
Jak widać, mamy tutaj Eitri oraz Brok. Znajdź wolną osadę i wybuduj centrum miasta. No to tu gdzieś będzie na wprost pewnie.
We can build our base in this area.
Tilbúin.
Proszę.
Skipan.
Gere
Gdzie bohaterowie niech się za walkę tam.
Skipan?
Tu sobie drewno zacznijmy rąbać.
Ah, these ugly things throw rocks.
Mamy tutaj pełno, ale to pełno. Zaznaczmy sobie pełno bohaterów, więc sobie ich zaznaczmy. Obczajajmy sobie, czy właśnie tutaj nie ma... To jest wejście do tej kopalni, którą musimy oczyścić. Tu sobie posprawdzajmy, czy czasem właśnie nie ma jeszcze jakichś mitycznych jednostek, które nam będą przeszkadzać. Odbij krasnoludzką kuźnię. Okej, w takim razie, skoro mamy erę trzecią. Świątyni na razie nie potrzebujemy. Weźmiemy sobie kuźnię sobie zrobimy. Potrzebujemy kuźni. Zrobimy sobie jedną wieżę. Pół. Pół sobie tu wyślimy. I tak z krasnoludów się da.
Samþykkt.
Tak jakoś to będzie. Wy tutaj zwiedzajcie. Tutaj mamy Hunta, więc spoko. To jest jakieś zawalone przejście. To jest ciekawe. Możecie to atakować? Czemu Arkantos może robić pola uprawne?
I coś tu się zepsuło, czy mi się wydaje?
Já.
Wy chyba możecie pola uprawne. Dobra, a możecie na przykład atakować to?
In wedge.
Nie możecie, to jest ciekawe. No tu wilka.
Skip. Já. Samþykkt. Ég vil.
Tilbúinn. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil.
No wygnoje. Jeszcze się zaczaili jacyś. <clears throat> Gdzie oni w sekundę po prostu rozwalają jakichkolwiek mityczne stwory. Bo jest ich dużo. No jak widać tutaj giganta też szybko pokonają. Tego Fenrira też trzeba będzie pokonać, żeby nam tu nie krążył, nie atakował wieśniaków. Jak to w ogóle tu wygląda? Uuu, ładna kuźnia zrobiona. W ogóle robienie mapek w Age of Mythology jest świetnym, świetnym zajęciem. Mega satysfakcjonujące, bo kiedyś sobie bawiłem się edytorem, kurczę, tyle zabawy jest. Tu sobie porespisz tytanów, posterujesz nimi, pozabijasz, porozwalasz. W ogóle bardzo fajne, nie? Bardzo fajnie się idzie pobawić. Zawsze mnie edytory map fascynowały w właśnie grach. Sobie wyślijmy tego i z 10 ludzi.
Tilbúin.
Wy nam tu pobudujcie domy.
Samþykkt. Já.
Dobra. Gdzie jest ten Fenrir? Mam wrażenie, że gdzieś tu poszedł, tylko gdzie? Nie, tu nie. Może tu gdzieś. Ewentualnie tu gdzieś przejechał.
Skipan. Ég vil. Satt.
Teraz to zwiedzimy i sprawdzimy.
Tilbúinn. Veiðimaður. Ég vil. Já.
Tu was wyślemy. Wy tu nic nie macie, to idźcie tu.
Skipan. Skipan.
Gońcie go, gońcie go, bo on tu będzie nas tu wkurzał strasznie. Nas tu będzie strasznie wkurzać. Okej.
Hver er það? Satt. Veiðimaður. Tilbúinn.
Dobra.
Satt. Já. Satt.
Tutaj stójcie.
Skipan. Veiðimaður.
Skipan.
Dobra, W to ulepszył. Będzie szybciej, jak kliknę.
Hver er það?
Zabiliście dziada? Zabiliście dziada, nie będzie nam tutaj przeszkadzał.
Hver er Þar. Satt.
Tak, o, będzie idealnie. Wy już skończyliście. Zróbmy sobie to i owo.
Tilbúin.
Skipan. Ég vil. Veiðimaður.
Kurde, zabił mi jednego wieśniaka. Trzeba będzie tu pobudować. Bo to jest kolejne wejście, nie? Tu jest wejście i tu jest wejście. Trzeba by było tu pobudować. Gdzie wy jesteście? Tu jesteście. Trzeba by było tu wieżę machnąć.
Hver er það? Ég vil.
Tilbúin. Veiðimaður.
Dobra. Jeszcze tu pozwiedzajcie, pozabijajcie te misie i tak dalej. Żeby nam tutaj nie przeszkadzały. Trzeba zabezpieczyć plecy, nie? Dobra. Pozabijani. Tutaj mamy rybki. Tu mamy rybki. Dobrze było to pozwiedzać. Stawmy się tu. Wy zbudujcie tutaj jeszcze dom. Budujcie tą kuźnię gdzieś tu. Wy już powoli zwiedzajcie. Co my tu mamy w ogóle? Jest jakiś gigant. Nie no, my to powinniśmy jakoś w miarę ogarnąć szybko. Ale zdziwiło mnie to, że Arkansas niby może pola uprawne, a to chodziło o krasnoludów oczywiście. Swoją drogą oni mogą atakować, czy nie? Mnie to zastanawia też. W momencie. Czy my tylko z jednostkami mitycznymi będziemy mieć styczność? Możemy kolejny ten. Mroźnego giganta sobie zróbmy. W ogóle to róbmy sobie tych paniaków. Na co będą odporni? Taki bronią kłutą, no to niezbyt dobre dla nas. Ulepszmy sobie. I wy tu niszczycie wszystko. To zniszczcie. Was bym w sumie dołączył do tej drużyny.
Skipan. Satt. Ég vil.
Mam wrażenie, że gdzieś jeden... A tu jest jeden. Nie możesz stąd wyjść, to cię zabiję, bo i tak nie mamy co zrobić z tobą.
Já. Já.
Skipan.
Proszę.
Izvoli. Tilbúin.
Też nie mało ma HP ten
Adraus.
stwór.
In wedge at you.
Prawie mi umarła. <laughs> Okej.
Hver er það? Samþykkt.
Niezbyt dobrze.
Hver er það? Ég vil.
Podjedź do nich.
Tilbúin.
Já, ég vil. Samþykkt.
Tilbúin. Já, já, já.
Zróbmy sobie z was drużynę jedną.
Samþykkt. Ég vil.
Skipan.
Skipan. Já. Skipan. Já.
Lepszmy sobie naszych wojowników.
Tilbúin. Samþykkt.
Okej, wy już nie macie hunta, to idźcie tu.
Veiðimaður.
Já.
Ég vil. Ég vil. Já. Samþykkt. Já.
Okej, tu mamy wyczyszczone. W takim razie tu teraz trzeba będzie. Niszczcie to. Dobra, powinniśmy to szybko rozpierdzielić.
Ég vil. Já. Já.
No, ulfsarki niech tu wybudują. Nie mogą tu budować? O kurde. Wszystkiego tutaj nie mogą budować? A tu niby mogą. <laughs> Nie wiem, po co bym to chciał tu budować, ale dobra. Dobra.
Tilbúin. Já.
Dobra, jeden mi zginie. W Hirona strzelają, nie wiedzieć czemu. Mamy tu was więcej?
Já.
Zabierzcie się tu.
Tilbúinn. Já.
Jeszcze tu sprawdźcie.
Já.
Já, ég vil. Satt. Satt. Já. Já. Satt.
Já. Adraus. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt, samþykkt, samþykkt.
Tilbúinn.
Tilbúin. Satt.
Satt. Ég vil. Veiðimaður.
Tilbúin. Já. Skip. Já. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil.
Nie ma tu nic takiego. Jakiś tutaj filar. Jakieś pierdółki. To jest to kolejne wejście, które zostało rozwalone, o dziwo. Nie wiem, czy ten wilk tędy nie wyleciał. Nie wiem. Chyba nie. Tutaj wybudujcie fortecę. Budujcie tu fortecę. I tak macie mega małe HP, więc będę podróżował tylko nimi. Ci niech sobie tu pobudują. Machiny oblężnicze. Będzie to też osłaniać naszych wieśniaków, którzy sobie tu będą powoli zbierać żywność.
Tilbúinn. Satt.
Zwierzyny łowne. O, to się przyda. Okej, no jak mówiłem, tutaj są jakieś mumie, jakieś pierdoły.
The giants will stomp us if we don't break through this wall.
Giganci nas, że się nie wykonamy ich. Co to?
Atraus.
Já.
Co to? Kto to tutaj był? Co było?
Tilbúin. Já.
Nie wiem, zginęli tutaj.
Já. Já. Samþykkt.
Co to za rzeczy?
Samþykkt.
Rządowe giganci sojusznicy wkraczają w erę archeologiczną.
Já.
Nowe gnidy.
Samþykkt.
Co tu mamy za relikty? Pieczęć Nibelunga dostarcza małej żyły złota, spoko. To? Zwiększa siłę ataku włóczników i ulfsarków, czyli tych podstawowych. Łańcuchy Fenrira, wieśniacy zabiją zwierzę jednym strzałem. Uuu.
Έτοιμος.
Dobra, to wejście to.
Tilbúin.
Co wy robicie? Wykopiecie.
Rostagma, Malesta.
Skipa. Já. Samþykkt.
Weźcie wszyscy to.
Já.
Do świątyni, której nie mamy, nie? No to zbudujcie.
Ég vil.
Wy nie możecie z tej strony w ogóle, o Boże. Możecie gdzieś tu świątynię wybudować? O Boże drogi. Tu świątynię wybudować?
Skipa. Samþykkt. Satt.
Tilbúin. Já.
Ci tu w ogóle kopali, rozwalili mnie.
Samþykkt.
Totalnie to nic nie ma.
Samþykkt. Já.
Jeszcze pozwiedzajcie.
Hver er þar? Já.
Uuu.
Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já.
Já. Atraus. Já. Já.
Tilbúinn. Hver er þar?
Já. Tilbúinn. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Samþykkt.
Czy tu mi pozwiedzajcie, żeby mieć pewność, że tu nic nie ma.
Samþykkt. Ég vil.
No tu mamy jakieś statuetki, nie wiadomo co.
Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Ég vil.
Posągi, nie posągi. Może tu jest jakieś boczne wejście. Nam ułatwi sprawę w miarę. Jak to wygląda nawet.
Já.
Nie wiem, czy oni jeszcze będą potrzebni.
Atraus. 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 Atraus.
Já. Já.
Tilbúinn. Atraus. Samþykkt. Atraus.
Skipan.
Já, fjósamaður.
Tilbúinn. Ég vil.
Leje.
Tilbúinn. Samþykkt. Samþykkt.
Leje. Leje.
Tilbúinn. Ég vil.
Skipan.
Já. Satt.
To nam się przydały te relikty.
Til orrustuslag.
O kurde, no to poginęliście.
A hero has fallen.
Atraus.
A hero has fallen.
Já, já. Ég vil. Til orrustuslag.
Kalos.
Já.
Tilbúinn. Satt. Ég vil.
A hero has fallen.
Satt.
Tilbúinn.
Hver er þar? Já.
Tilbúinn. Að rás.
Pięknie to niszczysz, gościu.
Hver er þar? Samþykkt. Satt.
O kurde, ile tu z tych.
Já.
Dobra, dość ich. <laughs>
Skip. Já.
Trzeba pozbierać wszystkich.
Tilbúinn. Hver er þar?
Tego wszystkiego jest za dużo.
Já, ég vil.
Zebrać w miejscu jednym.
Skipan.
Coś tu jakiś Fenrir lata, ten wilk. Trzeba tu jakiegoś gościa postawić, żeby tutaj chronił.
Já.
Nie powiem, wkurza mnie to.
Skipan. Já. Já. Satt. Já. Satt.
Goń go, goń go, goń go, gdzie on jest?
Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Ég vil.
Gdzie jest ten dziadyga?
Til orrustuslag.
Nie wiem, czy to jest jakiś zwykły zwiadowca, czy o co chodzi? O, Walkiria wszystkich leczy, to jest piękne.
Hver er þar?
Można by było
Ég vil. Satt.
odwalić i na przykład zrobić coś takiego.
Samþykkt.
Tilbúinn. Satt. Samþykkt.
Samþykkt. Samþykkt.
Zagnoję.
Samþykkt. Tilbúinn. Já. Já. Sækið fram. Sækið fram. Já. Atrás. Skip. Já.
Hver er þar? Tilbúinn. Já. Atrás.
Já. Til orrustuslag. Já. Sækið fram. Já. Tilbúinn.
Pięknie. Piękna imprezka.
Tilbúinn. Sækið fram. Skipan.
Bijcie go! Bij, zabij!
Já. Já. Skipan.
Kurde, co za gnój. Rozwalił mi to.
Skipan. Til orrustuslag.
Mam wrażenie, że trochę to od dupy strony atakuje. A to takie wrażenie. <laughs>
Já. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Tilbúinn. Já. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil.
Przejdziemy tu tędy?
Já.
Chyba nie, tędy przejdziemy.
A skończyło się wam żarcie.
Já. Satt. Satt.
To nie fajnie, tu idźcie.
Fjósamaður. Fjósamaður. Já.
A wam się skończyło drewno.
Skipan. Satt. Timbursveinn. Timbursveinn.
Idźcie tu. Czy drewno to ja mam multum. Żarcie by się bardziej przydało. Jedyne żarcie, co tu widzę, to tylko to.
Tilbúinn. Já.
Izvoli.
Skipan. Já. Ég vil. Atrás.
Tilbúinn.
Już nie mamy co niszczyć tymi taranami.
Ég vil. Samþykkt. Já.
Já. Já. Já. Sækið fram.
Naparzać mi gnoja. <laughs>
Atrás. Samþykkt. Til orrustuslag. Já.
Skipan. Atrás.
Tu mamy dla taranów robotę.
Til orrustuslag. Fram. Sækið fram. Atrás. Til orrustuslag.
Já. Já.
Έτοιμο. Ναι. Καλώς.
Tilbúinn. Atrás.
Muszę bronić kuźni przed atakiem gigantów. No dobra, ale jakich gigantów? <laughs> O co chodzi? Tu nie ma żadnych gigantów. A tu?
Já. Já.
Tu są jakieś giganty niby.
Tilbúinn. Já. Atrás.
Skipan. Samþykkt.
Tilbúinn.
No i co? Kuźnia musi przetrwać ileś tam
Já.
godzin, dobra. Godzin. No wiadomo, o co chodzi. Poróbmy tutaj jak giganty, to tylko tych róbmy.
Tilbúinn. Satt.
Co oni wymagają? Złoto i żywność. No to ci z drewna są bezużyteczni.
Tilbúin.
Wy poróbcie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Satt. Samþykkt. Satt. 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 Satt.
Tutaj.
Research the secrets within our forge to use against the giants.
Skip. Ég vil.
Uuu. Wszystkie rodzaje ataków są skuteczniejsze przeciwko gigantom. Zwykli żołnierze są bardziej odporni na jakąś bronią sieczną. Dobra. No i wszystko sobie zróbmy. A co to robi? Zwykli żołnierze są bardziej odporni na ataki ognistych gigantów. No to świetnie.
Já.
Tilbúinn. Samþykkt.
Nie wiem, idźcie tam jeszcze poniszczyć coś.
Hver er þar?
Nie wiem, mogę tutaj coś wybudować? Nie mogę nic.
Til orrustuslag.
Já. Tilbúinn. Samþykkt. Já. Ég
A coś tu pozwiedzajcie jeszcze. Tu mamy jakieś wieże.
Samþykkt.
To akurat.
Rás. Skipan. Ég vil. Ég vil.
Hver er þar? Já. Ég vil.
Já. Já, já. Ég vil. Já. Ég vil.
9:30 jeszcze ta misja będzie trwać. Nieźle. Szkoda, że się nie da przyspieszyć. Gdybym to wiedział, to bym tu dawno, już bym tu wcześniej poszedł. Teoretycznie, że to poniszczyłem, to powinno się tu już nic nie respić. Potem idźcie tam jeszcze. Ludzka kuźnia, wszystko poulepszone.
Já, satt.
Tilbúinn. Satt.
Telpum, telpum. Chcę sobie kopać złoto, gdzieś tu było złoto jakieś tu.
Grjótsveinn.
No to też wysyłajmy żołnierzy.
We've done it! The forge is secure.
Kuźnia jest bezpieczna. Zwyciężasz. O kurczę. Ale przecież to nie minęło. Okej, dziwne. Czas nie minął, ale kuźnia przetrwała, nie wiem, o co chodzi.
Forge is yours again.
Może zły czas ustawiony w liczniku.
Oh, you'll have plenty more giants in Midgard. Come, we'll show you the way.
Te trolle pozabijane i te giganty na ziemi. <laughs> Co? Zawali się jaskinia?
Most of you aren't Norsemen.
Nie. Chyba nie.
Why are you going to Midgard?
An enemy of ours has come here.
Niedźwiadek tam.
He is looking for an entrance into the underworld. We must stop him.
The underworld? Niflheim? Well, good luck. This is Midgard. We must return to our forge.
Do you think they will find the passage into Niflheim?
Who else are we going to follow? Come, let's get everything together quickly.
Okej, tego nie pamiętam. O, jeszcze kolejny filmik.
First the Fair-Haired clan raids us. Now these giants come down from the hills.
Keep quiet. Another giant is coming this way.
Aha. Taki gigant.
What kept you?
It took Arkantos longer to get to the pass than we expected. Has Loki taken care of our opposition?
Yes, there is a god who watches over these people. But Loki found the source of his strength, a hammer, and destroyed it. He has no power without it.
Excellent.
Taki młot, trident, czyli trójząb.
I may not have to kill you after all, Kemsyt. Let's go.
W każdym razie, dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka. To było na tyle. Do następnego odcinka w następnej misji. Cześć wam na razie, pa, nie zapomnijcie o komentarzu i subskrypcji, jak i ocenie tego materiału. Hej!